Bo mówisz też, że współpracowałeś przy mm,
Edgerunnersach.
Przy serialu, tak.
Edgerunnersach, czyli przy tym serialu, który no, okazał się być niesamowitym sukcesem pod każdym względem chyba.
E...
Oglądałem to i powiem szczerze, że yy, lubię generalnie też te anime różne i tak dalej, są naprawdę fajne i tak mówię, kurczę, pewnie mam, pewnie mam tutaj, sorry C D Projekt Red, ale mówię, pewnie mam do czynienia z jakimś marketingowym takim, na zasadzie wyciągnijmy jeszcze tę cytrynkę, wyciśnijmy jeszcze bardziej.
Tak.
I nagle moje zdziwienie jest, wow, przecież to jest tak kompletna taka wholesome, jak to mówią Amerykanie, historia, że siedziałem, jeszcze ta muzyka, która tak naprawdę gdzieś tam też jest muzyką, która była normalnie w grze wykorzystywana, to wszystko zagrało i, i zrobiło tak niesamowitą historię i tak niesamowite dzieło, że jestem pełen podziwu i sobie lubię do tego wrócić co jakiś czas.
Tak, też, też to obejrzałem, przyznaję i
No oni podeszli bardzo poważnie do tworzenia takiego uniwersum cyberpunka. To wcześniej chyba się nie robiło takich rzeczy. Znaczy, a na pewno nie, a na pewno nie w Polsce, nie? Że, że budujesz to I P i kolejne tam, kolejne elementy dokładasz.
Mhm.
No książka jest jednym oczywiście, też, też czymś takim i też nie wyszła źle, tak mi się wydaje.
Mhm. Jeszcze tak a propos cyberpunkowego, mówisz o tym, że musiałeś tam przychodzić do tego, tak mi się to od razu rzuciło na oczy e, i na umysł, jak bardzo cyberpunkowa była kwestia powstawania tej książki, kiedy ty musiałeś właśnie w tym lokalnym internecie być zamknięty i tylko tam miałeś dostęp, nie?
Tak, ale ty wiesz, nie, to, to, to tam łącznie to może z godzinę pograłem, tak po prostu, żeby poczuć, poczuć klimat.
Mhm.
E, Potem jak już, jak już to w którymś momencie jak to pisałem, to gra była dostępna i po prostu sobie siedziałem na laptopie, używając serwera zdalnego Stadia to chyba było.
Mhm.
Doszedłem do tego momentu, jak już się wciągnąłem w grę, już napisałem, to już nie musiałem no w sumie chodzić po tej grze, żeby, żeby wiedzieć co, co i jak, bo sprawdziłem wszystko, to zacząłem sobie grać dla przyjemności i wtedy Google zlikwidowało Stadię. I, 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 i nie mam gry.
Mhm. <laughs> I koniec.
No.
no, wspaniale.
Ale wiesz co, bo zastanawia mnie jedno, dobra. E, dlaczego ty, w sensie, jak myślisz, czy, czy możesz, nie wiem, zdradzić, dlaczego akurat ciebie wybrano do tego, żeby w świecie cyberpunkowym, gdzie mówisz, że to nie jest jakiś taki świat, gdzie ty pływasz i to jest twoją naturalną, że tak powiem, naturalnym nurtem.
E, Wiesz to, w zasadzie to, to trochę jest nie, nie konkurs.
Był jakiś konkurs? Nie wiem.
C D Projekt robił do mnie podchody od dłuższego czasu na, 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 przy innych tematach. Oni po prostu uznali, że no, napisałem takie rzeczy, wiesz, no jak, jak, jak nie wiem, no, Różaniec, no to też, też jest cyberpunk.
Mhm.
E, napisałem do tego, tego Marsa i w ogóle wiele opowiadań napisałem, które są w zasadzie w podobnym klimacie. E, ale do, do tego napisałem też Jak już pokazuję, to pokażę Feliksa Neta i Nikę, który też jest, też są, to jest, to jest momentami science fiction, momentami inne gatunki, ale też jest spora, spora ilość cyberpunka w niektórych częściach, ale przede wszystkim jest to powieść młodzieżowa.
Mhm. Mhm.
A powieść młodzieżowa musi mieć dużo akcji, więc stwierdzili, że te wszystkie elementy, które z różnych moich powieści pasują do tego, żebym napisał właśnie, właśnie to, bo no wiadomo, że powieść młodzieżowa musi być powieścią akcji.
Mhm.
A całą, wiesz, no już, już wcześniej też znałem ten świat dokładnie, bo przy Edgerunnersach pracowałem.
Czyli to było pierwsze Edgerunnersi, tak? Okej.
Edgerunnersi byli pierwsi, tak. No i nie jestem pewien, czy do kogoś w ogóle innego się zgłaszali z tym.
Mhm.
Po prostu z...
To jest mega ciekawe, bo zobacz, no.
trafili na dobry moment akurat wtedy, że mogłem do tego siąść i chciałem siąść. I wyszło.
To jest bardzo ciekawe, no bo jednak jak się tak, nie wiem, o twojej twórczości czy czyta, czy słyszy, czy nawet czyta książki, no to jakby nie przychodzi ci pierwsze co na myśl Rafał Kosik, twórca cyberpunkowy, nie? A jednak wyłowili te elementy, które im się posklejały do kupy i powiedzieli, to jest nasz człowiek.
No widzisz, tak, tak jak wspomniałem, ja się zorientowałem po dziesięciu latach, że napisałem, że Mars jest cyberpunkiem.
Mhm. Okej.
Więc sam nie wiedziałem o tym.
Proszę bardzo.
Bo, bo, to, bo to rzeczywiście nie odpowiada takiej stylisty, stylistyce, wizual, wizualności cyberpunka, takiego jak, jak wszyscy myśleli.
Mhm. Mhm.
Tylko, tylko ta treść jest cyberpunkowa. No C D Projekt jakby wyhaczył to i, i bardzo się cieszę w sumie.
Mhm. Czyli widać, że jednak są tam ludzie mm, kompetentni na swoich miejscach, jak niektórzy twierdzą, że nie. Więc widzicie, moi drodzy? Macie do-, dowód.
No zdecydowanie.
Słuchaj, a jak z tymi Edge Runnersami było w takim razie? Bo ja w ogóle byłem przekonany, że to jakoś na odwrót było, nie? A tutaj widzę, że jest w drugą stronę.
Mhm. Wiesz, bo to, to jest tak, że książka powstaje jednoosobowo w zasadzie. W przypadku scenariusza, każdego scenariusza w zasadzie to jest, nawet sam scenariusz, nie, nie, nie mówię już o reszcie filmu, to jest praca kilkunastu osób. No i ja tam razem, razem z Kasią zresztą byliśmy, dodam, że Kasia moja żona i współwłaścicielka Powergrafu, czyli naszego wydawnictwa.
Mhm.
Byliśmy jednymi z osób, które na jednym z etapów przepracowywały ten scenariusz.
Mhm.
Zaczął to pomysłodawcą Bartosz Tybor. Tylko to jest tak, że tam ileś osób pracowało nad tym.
Mhm.
Wcześniej po prostu w pewnym momencie prawdopodobnie doszło do czegoś takiego, że wpada się w taką pętelkę pomysłów, które już były.
I stwierdzili, że potrzebna jest nowa krew. I pierwszego dnia w wakacjach sobie pojechaliśmy, dostaliśmy propozycję nie do odrzucenia, że siadamy nad scenariuszem i tam już, już nie pamiętam ile to było, w miesiąc trzeba było dziesięć odcinków napisać.
Mhm.
No i, i się udało. Myślę, że wkład, no nasz wkład to jest jakieś może dziesięć do piętnastu procent tego, co jest. Ale oczywiście nie mogę, jak, jak, jak potem oglądam serial, to bardzo trudno jest pokazać, co jest konkretnie moim pomysłem, a co jest, wiesz, przetworzeniem czegoś, co było wcześniej.
Mhm. Mhm. Ale to, to jak to działa? Czyli yy, Bartosz, tak? Dobrze zapamiętałem, jakby napisał taki szkic, zarys, jakby pierwszą wersję, tak?
Tak.
Yy, tego, co się dzieje.
Tak. To jest naj, największa przykrość przy pracy ze scenariuszami, to jest to, że nigdy pierwsza wersja nie jest dobra. I potem są kolejne iteracje, przepisywania.
Mhm. Czyli czytasz, bo próbuję sobie, próbuję sobie proces wyobrazić.
Mhm.
Czytasz jakby to i mówisz, to mi się nie klei, zrobiłbym to inaczej, czy, czy jak to działało?
E, tak, czasem się robi w ogóle w ten sposób, że po prostu się pisze jeszcze raz, bo może wyjdzie lepiej.
Mhm.
Dla samej możliwości tego. Ja te ileś scenariuszy napisałem różnych i w, e, przy jednym z nich to już jest chyba dwudziesta ósma wersja. Tylko nie taka, że tam jakieś przeróbki, tylko prawie od zera napisane dwudziesty ósmy raz. I dochodzę już do tego momentu, że poprawki, które są od jakiegoś tam producenta, są powrotem do tego, co było w wersji czternastej na przykład.
Mhm.
Już mam szczerze dość tego, tego projektu, prawdę mówiąc, bo, <laughs> bo już wszystko, co było do przerobienia, zostało przerobione.
Mhm.
Ale nie robisz tak, jak kiedyś powiedział Dukaj.
I na tak...
Napisałem powieść, nie podobała mi się i wyrzuciłem do kosza.
Nie, tutaj większość tych scenariuszy to producent wyrzuca do kosza.
A, <laughs> to...
A mnie to zastanawiało cały czas jedno, bo zobacz, mamy... Co innego jest w książce. W książce y, piszemy, malujemy słowem, jakby jedni robią to lepiej. Y, u mnie na przykład było mało tego malowania, bardziej się skupiłem na historii. Ja mam taki mózg, że wiesz, gry, najniższy poziom trudności, byleby historię gdzieś tam chłonąć.
Hmm.
Ale niektórzy na przykład bardzo ładnie malują ten świat, tak że czytasz i widzisz, te obrazy się same gdzieś tam wyłaniają, pojawiają. Z serialem jest inaczej, no bo zobaczcie, mamy to, co się dzieje na pierwszym planie, czyli ten, ten miąższ, to, to, to słodkie, że tak powiem, w tym scenariuszu, ale przecież trzeba napisać to, co dzieje się w tle, nie? Jak to wygląda? To mnie zastanawiało. Tam się dzieją rzeczy.
Zasadniczo tak. Taka amerykańska szkoła pisania scenariuszy jest taka, że tam ma być minimum informacji, które są konieczne, bo to na przykład jak kamera ma być ustawiona, czy, czy ma być zbliżenie, czy ma być coś, to jest robota operatora i Oczywiście kusi bardzo, jak się pisze scenariusz, żeby, na, żeby napisać zbliżenie albo tam w promieniach zachodzącego słońca.
Mhm. Mhm.
Nie, to powinno być czysto technicznie napisane, co się dzieje. I nawet dialogi w pierwszej wersji nie są takimi dopasowanymi, takimi ostatecznymi dialogami, tylko tak bardziej, żeby, żeby było wiadomo, co kto ma powiedzieć. To się potem pięćdziesiąt razy dopracowuje.
Mhm.
Ale jest taki jakby algorytm, jak ma powstać film. I to znacznie przyjemniej się pisze książkę, gdzie można sobie właśnie zrobić jak się chce, opisać opis przyrody, walność albo jakiegoś ładnego języka użyć.
Mhm.
Tamto scenariusz powinien być napisany tak jak instrukcja obsługi trochę.
Mhm, mhm. Bo jak oglądam później ten serial, no to mówię, na jakimś etapie to musi powstać. Przecież to nie jest chyba dowolność animatorów, że a teraz sobie tam ludzi z parasolkami w tle na przykład damy, nie?
No, no nie, znaczy jeżeli to jest istotne z punktu widzenia historii, to się pisze w tle, idą ludzie z parasolami.
Mhm.
Natomiast jeżeli nie jest istotne, to rzeczywiście to potem na kolejnym etapie jest dodawane przez kolejne tam, tam osoby jakieś, na przykład jak próbuję sobie wyobrazić Gwiezdne Wojny, scenariusz do, do, do pierwszej części, znaczy do pierwszej, czyli do pierwszej, jaka została chronologicznie nakręcona, jak Lord Vader wchodzi na statek rebeliantów, to normalnie gdyby, gdyby pisać powieść, no to w tym momencie wypadałoby trzasnąć opis, jak Lord Vader wygląda z maską, ze wszystkim, a prawdopodobnie, czy nie czytałem tego scenariusza, ale prawdopodobnie jest po prostu napisane, wchodzi Lord Vader i e, na przykład w, w, ponu, w ponurym, czarnym stroju, nie?
Mhm.
I tam wygląda groźnie czy coś. I, i tyle. A potem kostiumolog ma wymyśleć, jak, jak powinien wyglądać
Mhm.
Mhm.
ten Lord Vader, operator, jak go sfilmować, gość od efektów specjalnych, gdzie dać wybuch i tak dalej. To jest praca bardzo zbiorowa. Scenariusz jest minimalistyczny.
Mhm. Okej.
Czy w przypadku tego filmu też najpierw powstaje jakby po, już po ustaleniu pewnych jakby drobiazgów, tak jak scenariusz mówisz, jest tylko szkicem tego, jak to ma wyglądać, czy w animacjach też te, te storyboardy są robione takie bardzo szczegółowe, tak jak...
Tak, tak, tylko to już nie była moja działka.
Mhm.
Mhm.
Ale generalnie w filmach no, robi się te storyboardy, bo to jest bardzo, bardzo wygodne po prostu.
No bo ja, ja to jestem, powiem szczerze, przerażony tym, jak dzisiaj wygląda przemysł filmowy, bo miałem to nieszczęście i obejrzałem gdzieś, nie wiem gdzie ten serial jest, Gra o Tron, ale ten, no, ta nowa wersja.
Chyba na H B O.
I powstał równolegle taki też serial, jak tworzono to.
I oni robią wielkie hale obłożone monitorami i aktorzy są w tym miejscu, w którym rozgrywa się akcja.
Hmm.
Oni po prostu widzą, że już nie ma oświetlenia, tylko monitory oświetlają.
To jest fajna technologia.
No to jest kwestia budżetu. Po prostu. W polskim filmie tak, tak nie jest.
<laughs> No raczej nie wyobrażam sobie, ale
Dalej green screen, ale o ile jest. Natomiast no fakt, to jest taka ciekawa technologia a propos technologii, którą można fajnie wykorzystać.
tak.